Dzisiejszym super krótkim odcinku gramatyki języka francuskiego. Super krótkim, ponieważ poświęconym jednu przeszłych po francusku. Tym razem powiemy sobie o imparfait. Dlaczego będzie krótko? Ponieważ imparfait jest bardzo prostym czasem, jeśli chodzi o tworzenie i chyba jeszcze prostszym, jeśli chodzi o zastosowanie. Co potrzebujemy, żeby utworzyć imparfait? Potrzebujemy odmienić sobie czasownik ten, który chcemy odmienić w imparfait, najpierw w nous czasu teraźniejszego, czyli odmieniamy w czasie teraźniejszym, potrzebujemy formę my, czyli nous w czasie teraźniejszym. Nous parlons, odcinamy końcówkę, zatrzymujemy to, co pozostaje i do tej bazy dodajemy końcówki, które mamy tutaj wypisane. W bucie, jak zawsze, coś się dzieje. Tutaj wszystkie te końcówki będą się wymawiały w ten sam sposób, czyli mamy y, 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 ią i je. To są jedyne dwie końcówki, które będą się różniły, jeśli chodzi o wymowę. Wszystkie cztery pozostałe tak samo wymawiamy i zobaczymy, jak to wygląda już tutaj na przykładzie tego czasownika parler. Je parlais, tu parlais, il parlait, il parlait, uwaga, bucik tak samo. Parler, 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 parler. Nous parlions, vous parliez. Jedyna różnica, dwie pierwsze osoby liczby mnogiej i cała odmiana. I oczywiście to, co jest zaskakujące w języku francuskim, jest tylko jeden wyjątek. Jest to czasownik être. Bardzo mało do zapamiętania tym razem. Être nie bierze jakby pierwszej osoby liczby mnogiej, czyli nous sommes, od tego nie tworzymy, tworzymy od être. Taka jest baza, do której będziemy dodawać końcówki. Końcówki są niezmienne, więc nie ma się co tutaj przejmować. I tak powstaje nam j'étais, tu étais, il était, nous étions, vous étiez, ils étaient. Était, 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 était. Wymowa też bardzo podobna. Kilka innych przykładów. Mamy faire, nous faisions. Lier, nous lions. Alors, tutaj dobry jest przykład akurat dość ciekawy, dlatego że jak odmieniamy ten czasownik, odcinając tą końcówkę ONS, powstaje nam baza, która zakończona jest na i. No nie bójmy się, niestety takie twory też <laughs> funkcjonują w języku francuskim. Konsekwentnie dodajemy tę końcówkę, która będzie posiadała i, i takie przypadki mogą się zdarzyć. Dwa i obok siebie, nic nie szkodzi, tak wygląda forma imparfait. Inaczej byłby to po prostu czas teraźniejszy. Envoyer, czyli inny przykład czasowników zakończonych tutaj czy w bezokoliczniku posiadających y. Nous envoyons również, no nie słychać za bardzo tego, ale zatrzymujemy y i konsekwentnie dodajemy całą końcówkę IONS. Tak wyglądają nasze tutaj odmiany. No, jeśli chodzi o użycie imparfait, jak już może słuchaliście Akurat odcinka poświęconego passé composé, wiemy, że imparfait będzie zazwyczaj często funkcjonował razem w połączeniu z passé composé i tak rozróżniamy, kiedy używamy passé composé, kiedy używamy imparfait. Zobaczymy sobie kilka przykładów teraz użycia tego czasu imparfait. I tak pierwszy przykład. Il faisait beau, il y avait beaucoup de monde dans le parc, les gens se promenaient. Co mamy tutaj? Klasyczny opis. Imparfait jest czasem opisów. Wszystko, co opisujemy, jaka była pogoda. Tak wyobrażamy sobie, że wyszliśmy na spacer, siedzimy na ławeczce, obserwujemy i mówimy, no była piękna pogoda, dużo ludzi było w parku, ludzie sobie spacerowali, a może ptaszki też tam śpiewały. Opis. Za każdym razem opis, takie tło można by powiedzieć. Imparfait. Drugi przykład. Sophie était grande et blonde, elle avait les yeux bleus. Elle portait une robe rouge. Co mamy dalej? No mamy nadal opis, tym razem dotyczący Sophie. Jak wyglądała? Że była wysoka, była blondynką, jakie miała oczy, co nosiła, co miała na sobie. Opis. Kolejny tutaj przykład, może troszeczkę inny, bo tutaj opisujemy jakieś okoliczności, pewnie coś się dalej wydarzyło, natomiast tutaj opisujemy postać. Ale bez względu na to, imparfait jest czasem opisowym, to należy zapamiętać. W trzecim przykładzie, je ne me sentais pas bien, j'avais mal à la tête. Dość negatywny przykład, no ale można by to sobie zamienić, że dobrze się czułam i w ogóle byłam bardzo szczęśliwa, nic mnie nie bolało. Imparfait, no można to zaliczyć również do kategorii opisów, ale tutaj mamy bardziej nasze odczucia, to co czujemy, co sobie w jakiś tam sposób myślimy. Byłam szczęśliwa, świetnie się czułam, a może nie za bardzo, może bolała mnie głowa, jakieś dolegliwości. Zawsze to, co odczuwamy, będzie stosowane, jakby będzie stosowany czas imparfait do wyrażenia tego po francusku w czasie przeszłym. Czwarty klasyczny przykład zastosowania imparfait w połączeniu akurat z passé composé. Je prenais le petit déjeuner, o, nawet mamy le déjeuner, przepraszam, quand le téléphone a sonné. Jadłam sobie obiad, kiedy zadzwonił telefon. Imparfait jest tłem do wydarzeń, tłem do akcji. Wiemy już, że passé composé jest czasem punktowym. Coś się wydarzyło, coś miało miejsce, jakieś zdarzenie zaistniało. Natomiast imparfait daje tło. No co robiłam, jak zadzwonił ten telefon, tak? Ja sobie jadłam spokojnie ten obiad i nagle bum, zadzwonił telefon. Tło do wydarzeń, tło do zdarzeń jakichś za pomocą passé composé. Tak? Czyli imparfait daje nam to tło. I piąty przykład. Quand il était petit, chaque samedi, il passait 3 heures à jouer de la guitare. No, kiedy był mały, w każdą sobotę spędzał 3 godziny grając na gitarze.
Imparfait jest czasem tak zwanym zwyczajowym. Jeśli opisujemy jakieś wydarzenia czy sytuacje, które dość regularnie się powtarzały, tutaj mówimy, no jak on był mały, w każdą sobotę spędzał 3 godziny, tak? No mogę powiedzieć sobie, że nie wiem, rok temu w każdy poniedziałek chodziłam do kina, a może chodziłam na basen, a może jeszcze coś innego robiłam. Czynności zwyczajowe, dość regularnie powtarzające się. To jest również użycie passé, nie passé composé, to jest użycie właśnie imparfait, tak? Czyli coś, co się powtarza, jest zwyczajem dla imparfait. Czyli to, co zapamiętujemy z dzisiejszych tutaj naszych opisów dotyczących imparfait, to to, że imparfait właśnie jest stosowane do opisów, wszelkiego rodzaju opisów, czy okoliczności zdarzenia, czy tego, jak wyglądaliśmy, opis dotyczący tego, jak się czuliśmy również, tak? Tło do wydarzeń w passé composé oraz czynności zwyczajowe. No i to tyle by było na temat imparfait. Dziękuję Wam bardzo za uwagę dzisiaj i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Gramatyki Języka Francuskiego. Do usłyszenia już wkrótce.